Hej, w tym filmie porozmawiamy na temat tego, czym ryb macie nie podkarmiać, czyli czym ryb lepiej nie podkarmiać, aby sobie nie zepsuć tego łowiska. I tutaj zasada podobna jak w innym filmie, czyli na pewno nie używajcie żadnego ciasta. Ciasto się będzie szybko psuło w tej wodzie, nie będzie zjedzone przez rybę, zakwasi wodę i się zepsuje. Nie podkarmiajcie ryby ilościowo, czyli nie wsypujcie za dużo tej różnej karmy, nawet tej najlepszej dla ryb, bo łowisko także Wam się zakwasi w wodzie. Nie wsypujcie także tak dużo tej karmy, żeby ta ryba tam po prostu była nażarta, bo potem jak przyjedziecie, to ciężko będzie ją taką złowić. I czym jeszcze nie podkarmiać ryb? Często było widać coś takiego na łowiskach nieraz jak się jeździ, że ludzie wrzucają tam surowe zboże albo jakieś inne e, podobne rzeczy. I to przecież ryba tego nie będzie zjadała, nie będzie tym ani najedzona, ani tego nie poje. I tak naprawdę to także się zacznie kwasić na dnie tej wody i łowisko będzie zepsute. Pamiętajcie o zasadzie ilościowej, nie wrzucajcie za dużo. Podkarmia to się znaczy, że nie nakarmia, nie przekarmia, tylko daje się troszeczkę, aby ryba poczuła smak, aby potem chętniej jadła to, co wrzucicie jej na przynęcie. Oraz o, pamiętajcie o tym, co ryba by tak naturalnie zjadła, co ona sobie może strawić i nie wpłynie na nią jakoś niekorzystnie. Natomiast nie wrzucajcie czegoś, co na pewno dla niej jest niedobre i nie, praktycznie niejadalne. I z mojej strony to tyle. Jeżeli ktoś może dodać coś innego, coś konkretniejszego, to zapraszam poniżej do komentarzy. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Cześć!